Witamy Państwa bardzo serdecznie. Bogusław Solecki i Włodzimierz Kwieciński. Zapraszamy na relację z piątego Pucharu Europy w karate tradycyjnym. Najwszechstronniejsi karatecy Starego Kontynentu rywalizowali w płockiej Orlen Arenie. Dwa słowa na temat wprowadzenia do tego turnieju. Otóż Puchar Europy ma nieco inną specyfikę od zawodów, które zwykle rozgrywane są w karate tradycyjnym. Otóż nie jest on otwarty dla wszystkich zawodników, a startują ci, którzy zostali wytypowani przez Europejską Federację na podstawie osiąganych wyników i cieszy to, że w tym gronie ośmiu zawodników i ośmiu zawodniczek mnóstwo Polaków. Oznacza to bowiem, że jesteśmy w bardzo dobrej dyspozycji. Paul Brunner i Rafał Wajda to są zawodnicy, którzy rozpoczynają Kitei. Powiedzmy może, na czym rzecz polega.
Kitei to jest, inaczej mówiąc, obowiązkowe kata, kompozycja, która jest bardzo mocno sklasyfikowana. Wszystkie techniki muszą być identyczne. Jakiekolwiek odchylenie się od tego standardu powoduje punkty karne i zawodnicy wykonują to jednocześnie. Jeden jest przepasany czerwoną przepaską, drugi białą i sędziowie oceniają, który z nich jest lepszy na podstawie dynamiki ciała, na podstawie siły, na podstawie formy i ogólnie mówiąc przejścia, czyli kontynuacji, timingu i e, przesunięć czy, porusz-, czy prze-, poruszeń ciała.
W tej chwili obserwujemy zawodników, którzy prezentują te takie topowe kata, które są najczęściej prezentowane przez najlepszych zawodników świata. Może wyjaśnijmy naszym telewidzom, cóż to za układy.
Ten układ Kitei został e, skomponowany przez e, senseja Nishiyamę e, i jest stosowany w zawodach karate tradycyjnego w konkurencji Fukugo. W Pucharze Europy mamy pełen przegląd możliwości zawodników, ponieważ muszą oni wykazać swoje umiejętności w układzie Kitei, potem wykonują walkę i na koniec jeszcze przed finałem jest eliminacja kata. Także to jest pełen, pełen zakres ich możliwości i to jest najtrudniejszy rodzaj zawodów w karate na świecie w ogóle.
Dodajmy, że wspomnieliśmy na samym początku o tym, że tutaj rywalizują w Pucharach Europy zawodnicy najwszechstronniejsi, bowiem nie jest to tak jak w Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy, że zawodnicy walczą w kata, walczą w kumite, ale tutaj muszą wykazać się kompleksową znajomością sztuki karate.
Dokładnie tak. Teraz widzimy dwóch zawodników. Gevorg Sargsyan z Armenii z czerwoną przepaską i Thomas Maromi z Francji. I właśnie praktycznie symetrycznie wykonują tą, ten układ kitei, obowiązkowego kata, nazwijmy to obowiązkowego kata. I widzimy, że każdy ruch jest niezwykle precyzyjny. Na przykład ta technika, którą teraz zobaczymy, musi być wykonana na chudan, czyli na poziom brzucha, a następna po kopnięciu na poziom jodan, czyli głowy. Każdy, każde na przykład zachwianie się po wyskoku, każde e, e, niedokładne wykonanie kata, czy w tym przypadku kitei, skutkuje punktami karnymi. I tak jak powiedziałem wcześniej, sędziowie są niezwykle mocno y, zorientowani w przepisach, wiedzą doskonale, w jaki sposób zareagować w każdej sytuacji i naprawdę na tym turnieju nie było żadnych problemów. Widzimy, że idealnie zawodnicy zakończyli swój, swój występ w obrębie tego krzyżyka, na którym się rozpoczyna kitei i kończy. Kłaniają się do siebie i teraz będzie ocena sędziów. Widzimy białą flagę, teraz w zwolnionym tempie. Zwyciężył Francuz. Teraz mamy dwóch wspaniałych zawodników. To jest z czerwonym pasem, można powiedzieć weteran ukraińskiego karate, Władimir Pucza. O ile sobie przypominam, dwukrotny wicemistrz świata w kumite, a z białym pasem mamy Damiana Stasiaka, niez-, niezwykły talent, osoba, która w ubiegłym roku zdobyła Puchar Świata, który odbywał się w Gdyni. Tutaj możemy powiedzieć, że teraz na tej planszy walczą jakby dwa pokolenia. Damian, który jest młodym zawodnikiem, ale bardzo doświadczonym, bo praktycznie rozpoczął swoją drogę karate od piątego roku życia. I Władimir Pucza, który można powiedzieć, że jest już weteranem w porównaniu z młodym Damianem. I zobaczymy, który wygra.
Przed momentem na naszych ekranach Krzysztof Neugebauer, który zapisał się złotymi zgłoskami w historii polskiego karate, a obecnie jest trenerem kadry narodowej i przygląda się bacznie z uwagą swojemu podopiecznemu. Damian Stasiak, tak jak wspomniał sensei Kwieciński, jest wielce utalentowanym zawodnikiem. Wiele tytułów na jego koncie, a przede wszystkim ten ostatni Puchar Świata. Powiedzmy może przy tej okazji, O tych kryteriach oceny, bo już część była wyłuszczona, natomiast to jest jakby jeden z elementów całej rywalizacji, bo Kitei jest jakby wprowadzeniem do kumite. Zawodnicy tutaj są eliminowani i potem będą walczyli w kumite, czyli w walkach.
Tak. To jest właśnie pierwsza runda w pucharze i, i najlepsi zawodnicy przechodzą dalej. Ci, którzy odpadają, teraz widzimy ocena sędziów, jednogłośnie zwyciężył Damian Stasiak i ci, którzy od-, odpadają, mają jeszcze ciągle szansę, bo będą walczyć, w, możemy powiedzieć, w repasażach. Niemniej ci, którzy wygrywają tą pierwszą rundę, są zdecydowanie w uprzywilejowanej sytuacji.
Tymczasem na naszych ekranach kolejna para rywalizująca w Kitei, Jakub Stepan, reprezentant Czech i Paul Brunner z Niemiec.
Tak, to już jest walka. E, oni walczą e, dziewięćdziesiąt sekund czasu efektywnego, to znaczy w momencie przerwania e, ten czas jest zatrzymywany. Widzimy, że e, tych dwóch zawodników akurat dzieli e, olbrzymia różnica warunków fizycznych. Szczepan, Jakub Szczepan jest zawodnikiem, który prawie <laughs> mierzy dwa metry i Niemiec myślę, że metr sześćdziesiąt, ponieważ naczelna zasada sztuki walki mówi o tym, że w sztuce walki nie ma kategorii wagowych, nie ma kategorii, które decydują o podstawie sztuk walki, czyli o samoobronie, bo sztuki walki wywodzą się z, z samoobrony.
Dwa słowa może temat na, na te, teraz na temat samej rywalizacji w kumite, czyli w walce. Swego czasu kontakt był zakazany. W tym momencie widzimy atak na strefę, tak, na strefę Gedan.
Fantastyczne podcięcie. Nie była, nie była ta technika zaliczona dlatego, ponieważ ona nie, do, ona nie została skoncentrowana w celu. Prawdopodobnie komenda sędziów, ja nie, nie, zdo, nie zdążyłem tego za, zapamiętać, ale prawdopodobnie komenda sędziów była nukę, czyli technika ominęła. Mimo że zawodnik został podcięty, w tej chwili widzimy jednoczesną akcję zawodników. Ocena sędziego, ten pan w białym stroju z brodą, to był sędzia medyczny, który ocenia, jaki jest rodzaj kontaktu. Oczywiście kontakt w karate tradycyjny jest za-, zabroniony. Techniki muszą być wykonywane z absolutną precyzją, z wielką siłą, ale nie mogą doprowadzić do urazu.
Kontrola to jest główny element, na który kładziony jest nacisk podczas, podczas walk kumite w karate tradycyjnym. Choć oczywiście w ferworze walki często zdarzają się takie sytuacje, jak widzieliśmy przed momentem, że technika przeszywa ciało rywala i wtedy następują kary.
Wtedy następują kary w zależności od Rodzaju kontaktu są możliwości lekkiego kontaktu, średniego lub ciężkiego i od okoliczności, w jakich on się zdarzył, sędziowie przyznają kary. Można przez taką karę po prostu przegrać, bo taka kara kosztuje e, na przykład e, dwa punkty lub cztery punkty, a w przypadku kontaktu ciężkiego jest dyskwalifikacja. Teraz widzimy kolejną walkę. Walczy zawodnik francuski e, Thomas El Maromi i Władimir Pucza, ten, o którym mówiłem, weteran, naprawdę wspaniała postać z Ukrainy.
W poprzedniej walce, przypomnijmy, zwyciężył reprezentant Czech Jakub Stepan i to on awansuje do kolejnej części rywalizacji. No a my wciąż oglądamy drugą część rywalizacji karateków w Pucharze Europy w karate tradycyjnym ORLEN dwa tysiące dwanaście w Płocku. Kumite to jest ta część, którą mają Państwo okazję obserwować na swoich ekranach, czyli walka.
Tutaj podobnie jak w Kitej, kiedy Władimir Pucza startował razem z naszym Damianem Stasiakiem, spotkał się z bardzo młodym zawodnikiem. Myślę, że tu jest przewaga po jego stronie, bo przede wszystkim w karate tradycyjnym liczy się doświadczenie. Proszę zobaczyć, jak dynamicznie on wyprowadza swoje techniki. Techniki są wyprowadzane z całego ciała. To, to nie są techniki tylko rąk czy nóg, to jest całe ciało. To widać wyraźnie, jak dojrzałym zawodnikiem jest Władimir Pucza w porównaniu z, z młodym Francuzem. Jeden gong oznacza, że do końca walki zostało trzydzieści sekund, ponieważ naczelna zasada karate w karate tradycyjnym, czyli w oryginalnym japońskim karate, jest oparta na idei Todome Waza. Jedna technika, która ma skutecznie zatrzymać siłę ofensywną przeciwnika. Dlatego
Jak mawiał sensei Nishiyama, finishing blow. Pamiętam swego czasu jeszcze, gdy sensei Nishiyama żył, często był gościem w Polsce i swoim adeptom przekazywał właśnie tego typu wskazówki, że należałoby tak e, inicjować i tak zakończyć technikę, aby była ona techniką kończącą.
tak. Technika kończąca jest podstawą japońskiego budo, czyli wszystkich japońskich sztuk walki z rodziny budo. Czyli jeden atak, jedna akcja kończąca jest wspólnym mianownikiem dla japońskiego, japońskiej sztuki miecza, dla japońskiej sztuki strzelania z łuku, dla y, judo, które jest sportem olimpijskim, gdzie ippon kończy walkę, podobnie w karate. W karate tradycyjnym jest niezwykle trudno zdobyć taki punkt, ponieważ kryteria zdobycia tego punktu są bardzo y, wyśrubowane. I my w czasie zawodów traktujemy nasze zawody jako część treningu. Tak naprawdę koncepcja tych zawodów oparta jest na japońskiej idei shiai. Shiai oznacza testować siebie nawzajem. Dlatego zawodnicy przed walką się kłaniają, Po walce się kłaniają, dziękują sobie za możliwość testowania siebie. To znaczy, w którym jesteś teraz momencie, co powinieneś poprawić, co się z tobą dzieje, co dzieje się z twoim karate.
Władimir Pucha, Ukraina kontra Thomas El Maromi, reprezentant Francji. Wciąż czekamy na rozstrzygnięcie tego pojedynku. Przypomnę, że jest to druga faza rywalizacji w Pucharze Europy w karate tradycyjnym w Płocku. Zawodnik, który zwycięży w tej rywalizacji, będzie miał szansę walczyć już w tej strefie finałowej, bowiem o rozstrzygnięciach końcowych będą decydowały walki, czyli kumite.
Proszę zauważyć, teraz była akcja wewnętrznym kantem dłoni, a, a w zwolnionym tempie widzieliśmy, że zawodnik nie został jednak trafiony. A z, y, skończyło się na tento, czyli na takiej akcji, w której zawodnik, który dotknął podłogi, przewróci-, został przewrócony, musi wznawiać walkę na końcu y, pola walki. Jest w bardzo niebezpiecznej sytuacji, ponieważ wyjście za to pole walki kosztuje dwa punkty.
Przed momentem próba kopnięcia Ushiro Geri, ale nieudana, bowiem sędziowie nie zareagowali. Widzą Państwo te charakterystyczne ruchy chorągiewek, które oznaczają, że technika nie została zaliczona, bo gdyby był punkt, wówczas któraś z chorągiewek wędrowała, wędrowałaby w górę, to w zależności od tego, który z zawodników wykonał daną technikę.
Jeszcze raz widzimy tento, czyli widzimy, że zawodnik francuski znowu był na macie i stoi teraz na krawędzi czerwonej linii. Jeżeli wyjdzie za nią w wyniku akcji, którą może zainicjować Władimir Pucha, yy, straci dwa punkty. Zobaczymy. Uciekł, udało mu się, ale to już muszę, muszę Państwu powiedzieć, że to już jest dogrywka. Sędziowie pokazują, że chyba jednak coś się stało zawodnikowi francuskiemu. Nie widzę tutaj chorągiewek, które by wskazywały na przyznanie punktu, ale w wyniku decyzji sędziowskiej zwyciężył Władimir Pucha.
Zatem to reprezentant Ukrainy przechodzi do dalszej fazy rywalizacji. Dwa słowa jeszcze przy tej okazji o sędziowaniu, bo wspomnieliśmy o tym, że tych sędziów w sumie jest pięciu na tatami, ale także jest jeszcze arbiter medyczny.
Tak, arbiter medyczny jest tą osobą, która w przypadku takim, jak widzieliśmy w poprzedniej walce, kiedy następuje kontakt, yy, musi rozstrzygnąć rodzaj kontaktu. I w, w wyniku jego decyzji, w wyniku jego oceny jest przyznawana kara lub